Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak już sami widzieliście na miniaturce i po tytule, lody, lody domowe. Upały mamy coraz większe na dworze, czasem nie da się wytrzymać bez klimatyzacji, a takie lody na pewno dodadzą Wam ochłody, orzeźwienia. Mam tutaj lody truskawkowo-bananowe z kilkoma dodatkami, jakimi to dowiecie się podczas oglądania filmu, ale naprawdę są banalnie proste do zrobienia, ale w smaku genialne i w swojej prostocie. Na samym początku zachęcam Was do odwiedzenia cookme kropka p l, tam znajdziecie przepis na te lody, jak i na wiele innych dań. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco i dajcie mi znać w komentarzach, jakie Wy lody lubicie najbardziej, jakie smaki są Waszymi ulubionymi. A teraz już zabierajmy się do pracy. Przepis rozpoczynamy, moi drodzy, od owoców. Owoce, czyli w moim przypadku będą to truskawki, ale również do truskawek dodam dwa banany. Truskawki oczywiście świeże, takie polne według mnie są najlepsze, umyte. Yy, odciąłem sobie szypułki. Nie chcę, żeby pozostało mi cokolwiek zielonego, ponieważ to zaburzy nam troszkę wygląd tych lodów, dlatego warto je sobie przyciąć. Mam tutaj około osiemdziesiąt deko truskawek. Kilka truskawek zostawiłem sobie później do przystrojenia. Do tego, moi drodzy, dwa banany. Łamiemy sobie na jakieś nieregularne kształty, bo i tak, i tak to zmiksujemy za chwilę przy pomocy blendera. I teraz, moi drodzy, nic innego jak tylko mocny blender i na najwyższych obrotach miksujemy owoce. Owoce mamy zmiksowane, a więc wypadałoby jeszcze troszkę posłodzić to wszystko. Do tego używam cukru pudru. Cukru pudru trafia tutaj około dwóch, trzech łyżek. Są dwa sposoby, moi drodzy, przygotowania takich domowych lodów. Można zrobić tak jak ja, czyli surowe truskawki zmiksować wtedy z cukrem pudrem lub w całości truskawki bądź lekko pokrojone zasypać odpowiednią ilością do Was cukru, zagotować, troszkę podgotować tak jak na konfiturę. Dopiero wtedy wszystko miksujemy, odstawiamy do wystudzenia. Ten przepis jest troszkę szybszy, oszczędza nam ten czas, który byśmy musieli poświęcić na wystudzenie później tej całej masy. Ponownie miksujemy, moi drodzy.
Wszystko mamy już zmiksowane, także odstawiamy. Na tym etapie możecie również sobie dodać odrobinkę soku z limonki bądź cytryny. Skórka równie dobrze się też nada. Nada trochę kwasowości. Ja dzisiaj akurat nie mam cytryny ani limonki, tak więc zrobię tylko tak. Odstawiamy sobie owoce na chwilę na bok. I teraz zabieramy się za ten składnik, który nada nam kremowości. Mianowicie będzie to śmietana kremówka, najlepiej trzydziestka szóstka. Jeżeli nie macie trzydziestki szóstki, dodajcie śmietanę trzydziestkę, również będzie ona ok. Śmietana oczywiście musi być ledwo co wyciągnięta z lodówki, bardzo zmrożona. Jeżeli takiej nie macie, możecie sobie jedną miskę wypełnić lodem, na to nałożyć drugą i dopiero wtedy ubijać. Jednak ten sposób uważam za szybszy i mniej, można powiedzieć, brudzący. Ubijamy. Śmietana ubita na gęstą, puszystą pianę. Kolejnym składnikiem, który będę do niej teraz dodawał, będzie mascarpone. Serek mascarpone, jedno takie opakowanie jest tutaj, już Wam mówię, dwieście pięćdziesiąt gramów trafia do miski. Za chwilę je sobie jeszcze też troszkę podbijemy. Jest kilka szkół, niektórzy zamiast mascarpone dodają słodzonego, kondensowanego mleka. W zasadzie mascarpone jest to takie moje przełamanie tego przepisu, tej podstawy do domowych lodów. Tak więc wszystko sobie teraz jeszcze raz ponownie szybko podbijamy. Teraz nie pozostaje nam nic innego, kiedy mascarpone oraz śmietana są już dokładnie ubite, wymieszane. Dodajemy truskawki z cukrem, pudrem oraz bananami. Delikatnie, ja już mieszam sobie tylko przy pomocy rózgi to wszystko. Możecie wlewać sobie porcjami, ja wleję wszystko od razu. O właśnie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pachnie, powiem Wam, niesamowicie. Jest tego naprawdę spora ilość. Wszystko teraz sobie dokładnie, powoli mieszamy, łączymy i powiem Wam za chwilkę, co dalej. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wszystko pięknie się prezentuje. Niesamowicie pachnie. Możecie używać różnych owoców, jakie Wam tylko przyjdą do głowy. Komponować, mieszać według własnego uznania. Możecie zrobić również sobie lody zwykłe, takie waniliowe. Wystarczy kupić sobie ekstrakt z prawdziwej wanilii bądź te laski wanilii, które są dostępne w sklepach. Rozcinacie na pół, wydrążacie sobie ten środek i wrzucacie właśnie tutaj. Masa na lody jest już gotowa. Teraz nic innego, jak tylko przelewamy do foremki.
Moje lody będę mroził w takiej szklanej keksówce. Jest tutaj więcej, mi się wydaje, niż taka keksówka pomieści, dlatego później jeszcze sobie przeleję w inne naczynie. Wszystko sobie dokładnie ubijmy troszkę. I teraz, moi drodzy, taka masa trafia do zamrażalnika na około pięć sześć godzin. Najlepiej jak wstawicie je sobie na całą noc, a rano macie gotowe lody. Oczywiście przed zaserwowaniem wyjmijcie sobie z dwadzieścia minut, piętnaście minut wcześniej. Wtedy one troszkę nam zmiękną i będą idealnie nadawały się do formowania. Moi drodzy, jak widzicie, lody są gotowe, spędziły w zamrażarce całą noc. Pamiętajcie, że przed podaniem, przed serwowaniem wyciągnijcie sobie takie lody około piętnastu do dwudziestu minut wcześniej, żeby troszkę odtajały, żeby przyszły do siebie, bo łatwiej nam będzie wtedy sobie je nabierać łyżką do lodów. W międzyczasie, kiedy lody się nam mroziły, ja wykonałem sos czekoladowy. Już nie pokazywałem, jak go robię, ale już Wam mówię, już opisuję, jak to zrobiłem. Czekolada sto gramów gorzka, czyli jedna taka tabliczka. Do tego osiem do dziesięciu łyżek zwykłego mleka, jedna taka płaska łyżka masła i to wszystko sobie rozpuszczamy na kąpieli wodnej bądź wsadzamy na chwilkę do mikrofalgi około czterdzieści sekund, później mieszacie to sobie. Ja, żeby nadać dodatkowego aromatu, dolałem sobie około dwudziestu mililitrów rumu. Nie musicie tego dolewać, ale myślę, że alkohol fajnie podkręca tutaj smak czekolady i bardzo fajnie nada tutaj dodatkowych smaczków naszym lodom. Nic innego teraz nam nie pozostaje, jak zabrać się za serwowanie. Łyżka do lodów przed chwilą moczyła się w gorącej wodzie. Pamiętajcie, że to nam ułatwi kulkowanie i nabieramy jedną kulkę. Spójrzcie tylko, jak pięknie się prezentują. Ja już, na, ja już zabieram się za drugą kulkę. Moczymy oczywiście łyżkę. Lody wyłożone. Nałóżmy sobie również troszkę sosu. Do tego, żeby zaznaczyć, że są to lody truskawkowe, oczywiście nie może zabraknąć truskawek. Z jedna, dwie w całości trafiają na talerz. Może jeszcze sobie jedną przekroimy na pół i też tutaj sobie ją położymy, żeby nam się jeszcze mocniej zazieleniło, moi drodzy. Dodajemy kilka listków mięty, ale oprócz tego wszystkiego dodajemy jeszcze coś do chrupania. Ja dodaję, proponuję dodać bezę. Jedną bezę kruszymy sobie w dłoni I rzucamy gdzieś tutaj dookoła połupaną, pochrupaną bezę, tak żeby zaznaczyć tutaj jeszcze dodatkową strukturę. Tak, moi drodzy, prezentują się lody przygotowane przeze mnie, lody truskawkowo-bananowe. Kamera nie oddaje chyba pięknego koloru tych lodów. Są jeszcze do tego oczywiście truskawki, pokruszona beza, sos czekoladowy z nutką alkoholu, z nutką rumu, kilka listków mięty do orzeźwienia. I tak oto w domowych warunkach możecie spróbować sobie przygotować coś niebywale smacznego i pysznego. Ja już nie przedłużam. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym filmem. Zostawcie subskrypcję i dajcie znać w komentarzach, jakie wy lody lubicie najbardziej, czy robiliście je kiedyś sami. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.